Partnerem Układu Porannego jest e2V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie ESG.
Amerykański prezydent grozi Izraelowi wstrzymaniem dostaw broni, jeśli izraelska armia zaatakuje palestyńskie Rafah. Czechy już w przyszłym miesiącu powinny dostarczyć Ukrainie pierwszą partię amunicji. Europejski Bank Inwestycyjny zmienia zasady, żeby sfinansować rozwój przemysłu obronnego. Demonstrujący w stolicy Armenii domagają się ustąpienia szefa rządu z powodu ustępstw wobec Azerbejdżanu. Prawica po 8 latach odzyskuje władzę w Macedonii Północnej. TikTok zaczyna oznaczać treści generowane przez sztuczną inteligencję, bo mogą wprowadzać w błąd użytkowników. Piątek, 10 maja, to jest Układ Poranny. Michał Ziomek, zapraszam. Prezydent Stanów Zjednoczonych Joe Biden po raz pierwszy otwarcie zagroził Izraelowi wstrzymaniem dostaw broni, jeśli zaatakuje on palestyńskie miasto Rafah. Dzień wcześniej sekretarz obrony USA Lloyd Austin poinformował, że na razie Izraelczycy nie otrzymali jednego z transportów amunicji. W rozmowie z telewizją CNN Biden skrytykował plan izraelskiego ataku na południową część strefy Gazy, w której schronił się blisko milion uchodźców. Zapowiedział, że siły obronne Izraela w razie rozpoczęcia ofensywy nie otrzymają broni i amunicji, która wcześniej posłużyła już w rozprawieniu się z Rafah i innymi miastami. Amerykański prezydent zarzucił Izraelczykom wykorzystywanie do zabijania palestyńskich cywilów bomb o masie 2000 funtów, czyli ponad 900 kg. W środę sekretarz obrony Stanów Zjednoczonych potwierdził pojawiające się doniesienia o wstrzymaniu jednej z dostaw amunicji przeznaczonej dla Izraela. W transporcie znajdowało się m.in. 1800 bomb. CNN podkreśla, że deklaracja Bidena stanowi wyraźny przełom w trwającej od października ubiegłego roku izraelskiej ofensywie w strefie Gazy. Dotychczas USA broniły działań Izraela w palestyńskiej enklawie, chociaż z tego powodu amerykańska głowa państwa narażała się na krytykę ze strony własnego zaplecza politycznego. Zdaniem ambasadora Izraela przy Organizacji Narodów Zjednoczonych Gilada Erdana, zapowiedzi Białego Domu mogą zachęcić wrogów państwa Izrael i narodu izraelskiego, a premier Benjamin Netanyahu powtórzył, że jest gotów przeprowadzić operację nawet bez wsparcia swoich sojuszników. W przypadku ataku na Rafah swojego wsparcia dla Izraela nie zamierza z kolei wstrzymać Wielka Brytania, o czym poinformował minister spraw zagranicznych tego kraju David Cameron.
W przyszłym miesiącu Czechy powinny dostarczyć Ukrainie pierwszą partię amunicji w liczbie blisko 180 tysięcy sztuk. Zdaniem czeskiego prezydenta Petra Pawla kwestia dostaw powinna była zostać przedyskutowana przez społeczność zachodnią, bo obecnie Rosja posiada na ten temat dokładne informacje. Przed kilkoma miesiącami Czechy zaczęły budować koalicję państw na rzecz zakupu amunicji dla Ukrainy. Miały one znaleźć dostawcę spoza Unii Europejskiej i Sojuszu Północnoatlantyckiego, który będzie w stanie wyprodukować łącznie około 700 tysięcy sztuk amunicji. Na razie na Ukrainę trafi wspomniane 180 tysięcy sztuk. Czeska głowa państwa uważa, że państwa zachodnie popełniły błąd, nie przedyskutowując wcześniej zakupów pocisków. Rosja posiada z tego powodu informacje na temat planowanych dostaw, dlatego pozyskanie amunicji z powodu rosnącej konkurencji staje się coraz trudniejsze. Paweł pochwalił dotychczasową postawę Ukrainy, która od początku wojny ma borykać się z niedoborem sprzętu wojskowego. Mimo to udało jej się wytrzymać napór wroga posiadającego dużo większą przewagę. Zarazem zarzucił państwom zachodnim zbyt wolne podejmowanie decyzji o wsparciu dla Ukrainy i zbytnią ostrożność w tym zakresie. To właśnie ona miała kosztować Ukraińców utratę kolejnych terytoriów, bo obecnie wycofują się oni na kolejne linie obronne. Europejski Bank Inwestycyjny zmieni zasady udzielania kredytów, żeby były one łatwiej dostępne dla przedsiębiorstw z sektorów obronności i bezpieczeństwa. Dotychczas instytucja nie finansowała projektów bezpośrednio związanych z przemysłem zbrojeniowym. Zgodnie z decyzją zarządu Europejskiego Banku Inwestycyjnego zmienione zostały definicje towarów oraz infrastruktury podwójnego zastosowania, na którą będą przyznawane pożyczki. Ponadto małe i średnie przedsiębiorstwa będą miały ułatwiony dostęp do finansowania poprzez pośrednictwo w transakcjach. Na kredytowanie będą mogły liczyć projekty związane z mobilnością, obroną granic, cyberbezpieczeństwem, bezpieczeństwem ekologicznym, eksploracją przestrzeni kosmicznej, infrastrukturą krytyczną czy rozwojem dronów. Zmiany wprowadzone przez władze Europejskiego Banku Inwestycyjnego oznaczają, że nie będzie już konieczne spełnienie kryteriów chociażby w zakresie minimalnego progu przychodów z cywilnego zastosowania sfinansowanych projektów. W ten sposób instytucja wesprze rozwój europejskiego przemysłu zbrojeniowego, który ma do wykorzystania blisko 7 miliardów euro w ramach strategicznej europejskiej inicjatywy na rzecz bezpieczeństwa oraz kapitału obronnego Europejskiego Funduszu Inwestycyjnego. W najbliższym czasie bank sfinansuje również inne inicjatywy związane z realizacją polityki Unii Europejskiej. Chodzi głównie o projekty z zakresu energii odnawialnej, zrównoważonego transportu czy rolnictwa. Kilkadziesiąt tysięcy osób zebrało się w centrum Erywania, domagając się ustąpienia premiera Armenii Nikoły Paszyniana.
Demonstranci nie chcą zgodzić się na ewentualne porozumienie z Azerbejdżanem wiążące się z oddaniem części terytorium. Liderem antyrządowych protestów jest biskup apostolskiego kościoła ormiańskiego Bagrat Galstanian, który w czwartek wieczorem dwukrotnie stawiał ultimatum Paszynianowi. Duchowny w związku z brakiem odpowiedzi ze strony szefa rządu zapowiedział, że wraz ze zgromadzonymi na Placu Republiki w Erywaniu zmusi go do ustąpienia poprzez akty pokojowego nieposłuszeństwa obywatelskiego. Przy tej okazji zarzucił Paszynianowi lekceważenie woli społeczeństwa. Galstanian w ubiegłym tygodniu wraz z mieszkańcami regionu Tawusz rozpoczął pieszą pielgrzymkę do stolicy Armenii. Wraz z jej uczestnikami zaprotestował w ten sposób przeciwko planom armeńskiego premiera, który na początku roku zapowiedział możliwość oddania Azerbejdżanowi 4 wiosek znajdujących się na wspomnianym terenie. Są one okupowane przez Armenię od lat 90. ubiegłego wieku, mimo że społeczność międzynarodowa uważa je oficjalnie za integralną część Azerbejdżanu. Protestujący w centrum Erywania sprzeciwiają się porozumieniu Armenii z Azerbejdżanem, chociaż według Paszyniana ma ono doprowadzić do pokoju pomiędzy oboma państwami. W czwartek Armenia i Rosja potwierdziły, że rosyjska armia wraz ze Strażą Graniczną zaczęła wycofywać się z granicy armeńsko-azerbejdżańskiej. Mimo swojego zwrotu na zachód władze Armenii opowiadają się za pozostaniem sił rosyjskich na granicach z Iranem i Turcją. Po 8 latach rządów socjaldemokratów i mniejszości albańskiej prawicowa partia wewnętrzna Macedońska Organizacja Rewolucyjna Demokratyczna Partia Macedońskiej Jedności Narodowej odzyska władzę w Macedonii Północnej. Jej przedstawicielka została także nowym prezydentem kraju i będzie pierwszą kobietą sprawującą ten urząd. Prawicowe ugrupowanie zdobyło łącznie 58 mandatów w liczącym 120 miejsc w parlamencie. Rządzący krajem przez ostatnie 8 lat Socjaldemokratyczny Związek Macedonii wraz ze swoimi sojusznikami będzie miał tylko 18 mandatów. Pozostałe miejsca zajęły partie mniejszości albańskiej oraz macedońska skrajna lewica i lewicowi nacjonaliści. Przeprowadzone jednocześnie wybory prezydenckie wygrała kandydatka wewnętrznej Macedońskiej Organizacji Rewolucyjnej Demokratycznej Partii Macedońskiej Jedności Narodowej Gordana Siljanowska-Dawkowa, która pokonała urzędującego prezydenta Stewa Pendarowskiego. Będzie ona pierwszą kobietą na stanowisku głowy państwa w historii niepodległej Macedonii Północnej. Prawica odzyska władzę po 8 latach spędzonych w opozycji. W 2016 roku po ulicznych protestach i naciskach ze strony państw zachodnich musiała ona zgodzić się na rozpisanie nowych wyborów. Od tego czasu krajem rządziła koalicja socjaldemokratów i partii albańskich. Premierem zostanie najprawdopodobniej lider zwycięskiej partii Hristijan Mickoski. Zapowiadał on, że nie uzna wprowadzonej przed 6 laty nowej nazwy kraju i porozumienia z Grecją, które umożliwiło Macedonii Północnej przystąpienie do Sojuszu Północnoatlantyckiego.
Poza tym lider prawicy nie chce zgodzić się na ustępstwa wobec Bułgarii w sprawach historycznych i językowych. Bułgaria w zamian za zmianę konstytucji i uznanie Bułgarów za mniejszość narodową była gotowa odstąpić od blokowania rozmów akcesyjnych Macedonii Północnej z Unią Europejską. Platforma społecznościowa TikTok zaczyna oznaczać treści wygenerowane przez sztuczną inteligencję, bo niewłaściwie wykorzystana może wprowadzać użytkowników w błąd. Chińska firma poinformowała, że specjalnie etykietowane będą zasoby powstałe poza TikTokiem. Według niej sztuczna inteligencja zapewnia niesamowite możliwości twórcze, ale może też wprowadzać w błąd internautów. Specjalne oznaczanie tego rodzaju treści ma pomóc użytkownikom platformy w zrozumieniu kontekstu zamieszczanych informacji. W najbliższym czasie TikTok ma zacząć etykietować także treści audio, bo na razie zrobi to z materiałami filmowymi i zdjęciami. W kolejnych miesiącach chiński koncern wprowadzi dane uwierzytelniające treści, aby były one widoczne również po ich pobraniu z serwisu. Podkreśla on, że jest pierwszą firmą technologiczną, która wprowadzi podobne rozwiązanie. Stacja Euronews przypomina, że w ostatnim czasie coraz więcej przedsiębiorstw z tej branży wdraża regulacje mające chronić użytkowników przed dezinformacją przy wykorzystaniu sztucznej inteligencji. Meta od lutego ma współpracować z partnerami branżowymi nad standardami technicznymi ułatwiającymi identyfikację pochodzenia materiałów zamieszczanych w sieci. Google już w ubiegłym roku zapowiedziało wprowadzenie etykiet na YouTubie i w innych należących do niego aplikacjach. Informacje przygotował Maurycy Mietelski, nadzór redakcyjny Igor Janke. Jeżeli podoba się Państwu nasza praca, serdecznie zachęcam do wsparcia Układu Otwartego w serwisie patronite.pl. To wszystko na dzisiaj. Bardzo Państwu dziękuję za uwagę, życzę spokojnego weekendu i do usłyszenia w kolejnym Układzie Porannym.
Partnerem Układu Porannego jest E2V, firma, która zajmuje się sprzedażą zielonej energii w standardzie ESG.